Wiesz, Staszek, życie zaczyna się po sześćdziesiątce.
Tylko szkoda, że kończy po siedemdziesiątce.
Wiesz, co mówi kobieta, gdy zobaczy dużego penisa? Nie. A ja tak.
Udało mi się usunąć tłustą plamę z sofy. Jak to zrobiłaś? Rozwiodłam się.
W telewizji mówili, że świat jest zadłużony na czterdzieści bilionów dolarów.
U kogo, kurwa? U Jowisza?
Mamo, co robiliście wczoraj z tatą w salonie?
O ty mały podglądaczu. Piekliśmy z tatą pyszne ciasto.
Zlizałem lukier z kanapy.
Co dać osobie, która już ma mnie?
Może sesję u psychoterapeuty, żeby przemyślała swoje życiowe wybory.
Proszę pani, a jak rozpoznać samicę u ludzi?
No, po pewnych cechach fizycznych.
Aha, czyli paznokcie za sto pięćdziesiąt.
Wie pan, czemu pana zatrzymałem?
Bo ma pan kompleks władzy.
A ile alkoholu pije pan tygodniowo?
Zależy, ile jest dni w tygodniu.
Zdradziłem cię.
Po co? Przecież nawet ruchać się dobrze nie potrafisz, a jeszcze mnie przed inną babą ośmieszyłeś. Ja gotować nie umiem, ale jakoś nie lecę z ciastem do twojego kumpla.
Mamy dzisiaj próbę z koleżankami.
A co będziecie próbować?
Wino, wódkę, takie tam.
Magda, to nasza pierwsza randka. Za wszystko płacę. Dokąd cię zabrać?
Jeśli masz taką hojność, Alex, to zabierz mnie na rezonans magnetyczny kręgosłupa.
Dziadku, nie gap się tak na tą panią, to niegrzeczne.
Cicho bądź, dziecko, ja tylko patrzę, czy jeszcze mi mój drugi mózg działa.
I co, działa?
Działa, kurwa, działa.
Proszę się rozebrać do badania.
Synku, ja się rozbieram tylko do dwóch rzeczy, do spania i do grzechu.
Daj polizać.
Nie chce mi się majtek ściągać.
Mamo, ten niewdzięcznik, mój mąż, znowu nie chce jeść ziemniaków.
Powiedz mu, jak się nastarałaś, kiedy je gotowałaś.
To je trzeba ugotować?
Pamiętaj, ból to tylko słabość, która opuszcza ciało.
To czemu moja żona mnie nie opuściła?
Zdradziłem cię.
Po co? Przecież nawet ruchać się dobrze nie potrafisz, a jeszcze mnie przed inną babą ośmieszyłeś. Ja gotować nie umiem, ale jakoś nie lecę z ciastem do twojego kumpla.
Moja żona prosi, żeby po seksie zostać w niej jeszcze kilka minut. Też tak macie?
<laughs> Tak, każdego z nas prosi.
Serce bije trochę za szybko, dziadku. Co pan robił przed wizytą?
Widziałem pielęgniarkę w mini. To cud, że jeszcze żyje.
Ania, pójdziesz ze mną do łóżka za stówę?
Nie ma mowy.
No proszę cię, pilnie kasy potrzebuję.
W telewizji mówili, że świat jest zadłużony na czterdzieści bilionów dolarów.
U kogo, kurwa? U Jowisza?
Co ci dali, jak szłaś na emeryturę?
A chuja mi dali.
No patrz, a ja głupia, pieniądze wzięłam.
I co, idziemy do ciebie? U mnie jest mąż w domu.
Nie pij już, przecież to ja jestem twoim mężem.